Dzień dobry, moi drodzy. To będzie szybkie podsumowanie ostatniego tygodnia, bo ostatni tydzień ja pracowałem w Polsce. A raczej na razie uczę się, ale można nazwać to pracą w sumie. Po drugie, flaga wróciła, flaga się wróciła, bo flaga powinna zawsze być gdzieś obok. I chciałem po prostu szybko powiedzieć o tym, jakie miałem doświadczenie w tym tygodniu. Jestem tu nie sam, jestem z Kingą, po prostu ona jest na tle, ona jest obok. Ona prawda jest obok, ona tam je, ale ja nie chcę jej przeszkadzać. <laughs> No i jeżeli szybko, bo jestem bardzo zadowolony. Z jednej strony jestem niezadowolony, ale to już moja wina, bo ja już dużo czasu nie wstawałem wcześniej rano i teraz czuję się jako zombie jakieś, nie? Ja nie mogę wstawać wcześniej rano, chcę jeszcze spać non-stop, mój mózg w ogóle nie działa i jestem jak warzywa. Ale jeżeli nie brać to pod uwagę, to wszystko jest wspaniałe i wspaniałe. I jeżeli krótko, to czym to wszystko odróżnia się od mojego doświadczenia w moim kraju? Po pierwsze, i dla mnie to jest naprawdę ważne i istotne. Po pierwsze, moje szefowie zwracają się do mnie na ty i ja zwracam się do nich na ty, bo taki reguł. W sensie wszyscy powinni być na tym samym poziomie i nie zwracać się do nikogo jako pan albo pani. To ma sens, ale nie z tymi ludźmi, z kim ty pracujesz naprawdę tak na co dzień. I to jest bardzo przyjemne. Przynajmniej ty czujesz, że jesteś na tym samym poziomie z nimi, że to nie gospodarze twoi i ty nie jesteś jakimś niewolnikiem, a no plus minus jesteście częścią tego samego zespołu. I to jest bardzo przyjemne. W sumie już tutaj można byłoby powiedzieć to wszystko i jestem zadowolony i szczęśliwy, ale idziemy dalej. Po drugie, to jest bardzo ważne, my mamy PlayStation. <laughs> Nawet nie chodzi o to, że ja chcę grać. Ja mam to w domu. Ja nawet w domu nie często gram. Po prostu samo pojęcie o tym, że my mamy PlayStation w pracy, nie wiem, to jakoś od razu wygląda jak przyjazne miejsce dla mnie. <laughs> Wszędzie, gdzie jest PlayStation, jest dobrze. W piekle na pewno nie ma PlayStationu, nie? <laughs> Na wojnie też nie ma PlayStationu. A w pracy są czasami. Więc to jest naprawdę bardzo miło. A nie gram i nie sądzę, że będę grał, ale po prostu klimat jest bardzo miły. Plus, co moja mama powiedziała w ogóle o tym, kiedy powiedziałem, że mamy PlayStation w pracy, ona powiedziała, że ta praca jest bardzo niepoważna, na pewno jest bardzo niepoważna, że jak tak można. Ja nie mogę jej wytłumaczyć, że ludzie w sumie w Europie tak robią, że to jakaś strefa, tak, to jakaś strefa rozrywki, no, <laughs> dla rozrywki.
Żeby nie nudziło, tak? I no podsumując, to powinno naprawdę być. Powinno być jakaś mniejsza, minimalistyczna, ale cokolwiek. Nawet jak to nie będzie strefa rozrywki, niech będzie strefa, gdzie można po prostu usiąść na miękkiej sofie na przykład, to byłoby bardzo dobrze. A wracając do pracy, to jest naprawdę bardzo śmiesznie. A niektórzy ludzie pisali w komentarzach, że mój polski jest okropny. No dobrze, daruję sobie, nie będę w ogóle o nich rozmawiał, ale często ludzie pisali, że mój polski nie jest wystarczający dla pracy z ludźmi. W sumie nawet jak byłem na rozmowie kwalifikacyjnej w T-Mobile, oni powiedzieli to samo, że twój polski nie jest wystarczający dla rozmowy z ludźmi, ale wiecie co? Pracuję na infolinii. W sensie to nie do końca infolinia. <clears throat> Jak ty myślisz, ma sens powiedzieć, gdzie ja pracuję, nikt mnie nie zabije, nikt nie przyjdzie pod office?
Nie ma sensu.
Lepiej nie mówić?
Nie, nie ma
<clears throat> Dobra. <laughs> Wiele z Was w sumie korzysta z usług tej kompanii, ale nie będę mówił, jaka to jest kompania, ale pracuję w infolinii i w sumie na razie nie zacząłem rozmawiać z ludźmi, bo zajmuję się innymi sprawami. Niedługo zacznę rozmawiać z ludźmi, ale no, te ludzie, moi pracodawcy są w stanie ocenić mój polski, są w stanie zrozumieć, jakim ja jestem, więc im pasuje. Im pasuje. Jedyne, co ich obchodzi, to żebym ja mógł normalnie komunikować z ludźmi. A kiedy ja mówię normalnie komunikować, chodzi o to, żeby no, poradzić sobie, ok? Poradzić sobie z klientem, poradzić sobie z niezadowolonym klientem. <laughs> A teraz wyobrażam, jak podczas pracy ja rozmawiam z klientem. <laughs> Okej. Ale to moje, naprawdę moje. Ktoś pisał, że to bardzo głupi pomysł, nie trzeba szukać tam pracy w tym obszarze, w tej branży. Ale ja pracowałem wiele lat w call centrach, ja byłem kierownikiem w call centrach. Czuję się jak ryba w wodzie, naprawdę. Jest mi bardzo łatwo. Jest mi bardzo łatwo wymyślać jakieś odpowiedzi na maile na przykład, nie? A chciałem powiedzieć, że jest mi bardzo łatwo kłamać. Nikt nigdy nie kłamie w call center. <laughs> Wiesz to jak w filmie Dyktator, pamiętasz, kiedy on powiedział, że niedługo będziemy mieli bomby jądrowe i oczywiście nie będziemy używali ich przeciwko Izraelu, okej. I nie, żartuję oczywiście. Często, prawie zawsze ludzie mówią prawdę, serio, prawie zawsze. A więc ta praca mi pasuje, jestem zadowolony. Moja kierowniczka, przynajmniej teraz, w tej chwili, ona wygląda jak Nie wiem, taka spokojna, miła kobieta i wszystko spoko. Przynajmniej można żartować i nic, można żartować. A ja lubię żartować non stop. To nie oznacza, że ja non stop jestem klonem, kochani, po prostu czasami lubię żartować. I ja jestem totalnie zadowolony. Praca w centrum Warszawy, no w sensie biuro znajduje się w centrum Warszawy. A nawet, a powiedzieć, gdzie dokładnie się znajduje biuro, oni nie znajdą mnie tam.
Co, po co?
<laughs> Okej.
Podpisujesz
Biuro znajduje się w centrum Warszawy. Są takie biznes wieżowce w jednym z nich. Oczywiście praca 8 godzin dziennie. Ja nie pracuję po 12 godzin jak większość migrantów, bo nie pracuję tak. I mi pasuje 8 godzin. Ja nigdy w życiu nie pracowałem 8 godzin. Mój minimum, minimum ja pracowałem 9 godzin, kiedy pracowałem w banku w Azerbejdżanie i to trwało niedługo, <laughs> więc dla mnie to wow. Ty pracujesz 7 godzin, bo jeszcze godzinę masz na obiad, na to, żeby odpocząć i to jest niesamowite. A jeżeli kogoś ciekawi, jak ty myślisz, ma sens powiedzieć o tym, ile ja będę zarabiał?
A na 9 godzin u was ile było przerwy?
Nie wiem, z pół godziny. Mhm. Okej, to u mnie będzie wychodzić, jak ja sobie policzyłem, minimum od 4000 zł netto na ręki i do 5000, może więcej. Biorąc pod uwagę, że ja znam siebie, to mnie będzie więcej zawsze. Więc na razie mi wystarczy. Naprawdę na razie mi wystarczy. Był jeden mój subskrybent, bardzo miły pan, który zaproponował mi pracę, ale później powiedział, że jednak jesienią coś tam, gdzieś tam, a ja nie mam czasu czekać, bo jak już mówiłem, dziecko w drodze, córka w drodze. Więc zacząłem pracować i w sumie tak, ja chciałem więcej pieniędzy, bo ludzie tak mają, ale ja chciałem więcej pieniędzy nie z tego powodu, że ja naprawdę potrzebuję więcej pieniędzy. Nie, stop. Z tego powodu, że ja naprawdę potrzebuję więcej pieniędzy, bo dziecko będzie. I no jest straszne trochę oczywiście, bo nigdy nie miałem dziecko i chciałbym mieć. I nie mam pojęcia, ile to kosztuje. Mi się wydaje, że to drogo, nie? Że to droga rozrywka, <laughs> droga zabawka. No i w sumie jestem zadowolony. Co można powiedzieć wkrótce? W Polsce ludzie są bardziej wyluzowane, ja mówiłem o tym zawsze, ale w Polsce ludzie są bardzo, bardziej wyluzowani nawet w pracy. To jest świetnie, to jest niesamowite. Bardzo wyluzowany zespół, zawsze można żartować, czasami robić głupoty. Wystarczy, żebyś po prostu pracował jak normalny człowiek. A to, jakie wy macie relacje pomiędzy sobą, to nikogo nie obchodzi w sumie. Nawet każdy chce, żeby było więcej rozrywki, więcej żartów, tego wszystkiego. To jest bardzo świetnie.
Więc jestem bardzo zadowolony. Teraz mam pracę. Możecie, chciałem powiedzieć, możecie nie martwić się o mnie, ale musicie martwić się o mnie. Żartuję. Raczej chodziło o to, że jak ktoś chce mnie wesprzeć, zawsze możecie mnie wesprzeć, ale szczerze mówiąc, ludzie przestali tym się zajmować. Ja ich rozumiem, bo na pewno pomyśleli sobie, że ożeniłem się, więc teraz mam spokój w życiu. Ja nie miałem spokoju w życiu w ogóle. Ja przez cały ten ostatni rok też nie pracowałem i było mi bardzo trudno. Jak coś, mam konto na Patronicie i mam całego jednego subskrybenta, <laughs> z którego mam 20 zł w miesiąc. Dziękuję bardzo, naprawdę ja to doceniam, to nie żart. Ale jak ktoś chce mnie zasubskrybować, to zostawię gdzieś tutaj link. Mam Patronita. Mam już jego z jakiś czas, nikt chyba nie zauważył, albo no, po prostu nie dbać o mnie więcej. Nikt nie powinien tym się zajmować oczywiście. To jakby przyjemne, to jak przyjemny dodatek, ale jestem szczęśliwy z tego powodu, że jesteście, ok? To nie oznacza, że na pewno musicie mnie subskrybować za pieniądze, wspierać mnie w ten sposób. To nie jest tak ważne. Ok, to jest ważne, ale to nie zmienia moich relacji z moimi subskrybentami, więc... To wszystko, co chciałem powiedzieć, bo chciałem nagrać krótki filmik, bo jestem po pracy, jestem zmęczony. Nie z tego powodu, że praca jest trudna, z tego powodu, że mało śpi w nocy i jestem jak warzywo przez cały dzień. Mam nadzieję, że następny filmik będzie, nie wiem, kiedy on będzie. A w dowolnym razie kocham was bardzo, buziaki i piszcie, jak coś porozmawiamy. Tęskniłem za wami. Buziaki i pa.